No.
Rafał, ty musisz u mnie zamieszkać.
O, tak?
No.
Bo? Co się stało się?
No, adres mój piszą listy.
A, że tyle listów do mnie y, przychodzi na twój adres?
No.
No. O, tak po górze, o. To, to, wte, o, tak będzie dobrze. No dobra. To się nagrywa się.
Proszę.
List przyszedł do mnie. Yy, na Szkolną siedemnaście. Szanowny pan Rafał Kosno. Stempel jest pocztowy z
Nie, nie przeczytasz.
Ząbkowic chyba. Bym zgadywał, bo nie wiem. Otwieram list. Boże, jaki gruby. List nie.
Kasę może.
Kasy nie ma. Krzysiek jakby było, to by pewnie zarekwirował.
<laughs> Nie.
No bo na jego adres przychodzi, to trzymaj, Krzysiek. Zaraz lista też ci oddam. Kilka słów, słów kilka do pana Rafała i Krzysztofa. O kurde. Dobra, to ja będę czytać. Zaraz se taboret w ogóle wezmę, bo żeby było słychać.
Aha, dla Wojtka daj, daj zupę.
Wojtek, chcesz zupę teraz, czy?
A jaka zupa?
Wojtek.
Barszcz wziął dla ciebie.
No to zjem. Tygodniowy.
Jeszcze ciepło jest przynajmniej, wiesz? Gorąco nawet.
Bo teraz to taki pojemnikach robią.
Tak, foliują ten, no.
Kurtkę z.
Kilka słów do pana Rafała i Krzysztofa. Szanowny panie Rafale, z tej strony Heniek z Przyłęku. Na jednym z filmów jest czytany list od widza z pytaniami do Krzysia. Bardzo mi się spodobała ta forma filmów. Postanowiłem i ja napisać kilka pytań, ponieważ jestem wieloletnim widzem.
Tam połóż.
No. Mm. Wieloletnim widzem. Cieszę się również, że i pan Rafał zagościł z kamerą na Szkolnej i wprowadza nową, zdrową jakość. Trzymam za pana Rafała kciuki. Oto mój zestaw pytań. Jeden. Panie Krzysztofie, czy jest pan zadowolony, że sprowadził i zameldował majora w swoim domu?
No to, a to nie jego dom.
Przepraszam bardzo.
No.
Powtórz jeszcze raz pytanie.
Panie Krzysztofie, czyli pytanie jest do pana.
Tak.
Do ciebie znaczy się. Czy jest pan zadowolony,
Z kogo?
że sprowadził i zameldował majora w swoim domu?
E, tak jest, jestem zadowolony.
No, mimo wszystko. Sześć lat mieszkają razem, sześć lat się kłócą. Bez siebie wytrzymać nie mogą, z tego wynika.
Rozetnij się, Rafał.
Dla, yy, ale pytanie drugie w związku z tym. Dlaczego major nie zajął sobie drugiego pokoju?
E, boję się...
Ja tutaj nie mieszkać nie da. Bo ja będę wyprowadzał się też niedługo.
Ale wiesz, Wojtek, że z ciebie cały czas widzowie się śmieją trochę, że ty się wyprowadzasz już sześć lat.
Ale, ale wreszcie udowodnię, że wyprowadzę się, będę gdzie indziej mieszkał.
No. Ale ty się już wyprowadziłeś przecież. Mieszkałeś w Krakowie, nie? Trochę czasu i tak dalej. Więc jak trzeba, tylko Krzysiek potem mówi, żebyś wracał tak naprawdę. Telefon znowu do Krzyśka. W torbie? W kieszeni. W kieszeni.
Nie, a ja mogę być zameldowany tutaj, a mogę mieszkać gdzie indziej też.
Mhm. No zgadza się. Zgadza się.
Bo to jest moje miasto.
Mhm.
Halo, nieznany.
Nieznany.
Słucham. A co musisz wiedzieć? Ojcem jesteś moim? Przepraszam bardzo, ojcem jesteś moim? Słuchaj uchem, a nie brzuszkiem. Ojcem jesteś? Jak nie, to nie musisz wiedzieć, czy byłem, czy nie byłem. To moja sprawa, wiesz? Przepraszam bardzo, ja nie muszę tobie się spowiadać. No to nie rozmawiamy o tym. Do widzenia. Dziś święto, ja chcę odpocząć. Rozumiane? Ja wiem, wiem ten odcinek przecież. Dobra, na razie.
Niech ten kurwa zamknie mordę, kurwa, ten kurwa nieznajomy.
Dalej dawaj pytania.
Pytania dalej. Więc pytanie drugie było w sumie, bo to Wojtek zaczął dopiero odpowiadać, a ty nie. Dlaczego Major nie zajął drugiego pokoju?
E, drugiego nie zajął pokoju Wojtek z tego powodu. Wojtek nie jest majorem, po pierwsze. I proszę nie nazywać go majorem, tylko Wojtek. Z tego powodu, że on stopnia w wojsku nie był. Raz. A po drugie, proszę, proszę państwa, że on nie ma żadnego stopnia wojskowego i nie jest majorem. Proszę nie nazywać jego majorem. Tylko Wojtek. Wojtek nie daje do drugiego pokoju z tego powodu, że trzeba wysprzątać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Ale ty kiedyś, Krzysiek, mówiłeś, że lepiej, że jak ktoś jest, że wy razem jesteście w pokoju.
No ja jestem, można powiedzieć, przyzwyczajony, Rafale,
Bo ty wolisz, jak ktoś mieszka z tobą. Tak. Do towarzystwa kogoś.
do towarzystwa i powiem tak.
No.
To czuję się, czuję się bezpiecznie.
Razem cała rodzinka,
On się czuje, Krzysiek się czuje bezpiecznie, jak ktoś jest w jednym pokoju.
cała rodzinka moja, tu gdzie teraz siedzimy, przebywaliśmy w tym pokoju.
No. Tak. Tak. W tym pokoju.
Tak.
No ja pamiętam, nawet tu mama potem leżała. Ale Krzysiek, ale ty siedziałeś w tamtym pokoju kiedyś, miałeś takie biuro, nie?
Tam, tam tylko biuro było.
A, a spałeś gdzie wtedy?
W tamtym pokoju.
Nie, tu.
Tu? To tu łóżko dostawione było jeszcze jedno? A, wersalka taka składana, fotel, co się rozkłada na noc.
Tak.
Rozumiem. Tu była mama, gdzie teraz ty jesteś.
Tatuś też.
I tatuś. A tu?
Tam brat.
A tu brat. Aha.
Nie tam.
A, to teraz <laughs> Wojtek jest jak brat.
No.
Twój.
Wojtek smacznego.
No dziękuję.
Dobry ten barszcz, Wojtek?
Może być.
Ciepły przynajmniej, nie? No. Dobra. Yy, pytanie trzecie.
Następny.
A to jakieś tu się prowokacyjne pytania zaczynają, Krzysiek, do ciebie. Chce się skłócić z Meksykano ktoś. Widzę.
Słucham?
Chce się skłócić z Meksykano. Pisze tak, pytanie trzecie. W Kurierze Suwalskim Meksykano się przyznał w wywiadzie, że wysyłał panu paczki z gównem. Co pan zrobi w tej sprawie?
E, e, powiem tak.
A to było już.
Ale to on się przyznał w ogóle by do czegoś takiego?
Tak, przyznam się, było w kurierze, to prawda i tak dalej. Suwalskim, gdzieś mam ten kurier. I powiedział, że tak, on to wysyłał.
No.
Ja muszę z nim porozmawiać na ten temat.
Nie, to mi się to wydaje, że on by tobie te, czegoś takiego nie wysyłał.
Wy, a, on potrafi wszystko.
Nie, to wszystko już bez przesady, no. Już on mówi, że już go tam...
Nie broń ludzi, którzy nie wiesz.
No to następne pytanie. Czemu Meksykano nie mieszka już na Boboli dziesięć?
Bo mama nie miała toalety.
No.
Ja postanowiłem pomóc dla mamy, żeby miała toaletę, łazienkę i wszystko.
Mhm. Mhm.
Żeby, żeby mama była, miała.
Psy coś szczekają strasznie. Czy dzieciaki? Ten mikrofon jest i ściąga dźwięki.
Bo to, to nowoczesne to jest wszystko.
No, tak.
Ech. Następne.
Następne pytanie. Yy, czy na Boboli dziesięć była toaleta i łazienka?
Nie było.
Nie było. O, pytanie szóste. Czy zwią...
Była toaleta, ale wiaderkowa.
Wiaderkowa, tak? A.
Ech, tak.
Czy związał, czy związałby się pan z Barbarą, matką Meksykano, i byłby ojczymem Meksykana?
Ale kto?
Ty!
Z mamą?
No?
Z Barbarą?
Tak.
Barbara jest o wiele starsza ode mnie.
Że, żeby zostać oj, ojczymem.
Eee, prze, prze, przepraszam bardzo, Barbara jest starsza ode mnie kobieta.
Barbara żyje jeszcze?
Co?
Barbara żyje?
Żyje.
Żyje.
Bardzo, bardzo ładna kobieta, ja widziałem trzy razy i rozmawiałem i ja bardzo ją...
No?
Ja do... E, Wojtek, ja do...
Ba, ba, a przepraszam bardzo, ale ja zawsze lubiałem z nią rozmawiać, lubiałem tam przychodzić i po prostu ja do niej...
Ja też lubiałem chodzić.
A przepraszam bardzo, ja nic... Ale daj mi powiedzieć, a nie przerywasz.
Po prostu jak się stało, to się stało, po prostu. Ale niech ona będzie zdrowa i szczęśliwa.
No właśnie. W sumie nie ma się co kłócić, nie? Chyba.
Powiem tak, Barbara ode mnie o wiele lat starsza.
Mhm.
Nigdy ją szanuję bardzo jako kobietę. Jak Wojtek powiedział, że rozmawiałem z nią wiele razy i tak dalej. Bardzo jest przyjemna pani Barbara, o wiele starsza, to na pani mówię.
Mhm.
Nawet raz jechałem w autobusie, powiem tobie. Yy,
Ale bardzo dobrze, na swój wiek bardzo dobrze wygląda.
I powiem tobie,
Dba o siebie.
Mhm. Mhm.
Wojtek, e, ten, e, Rafał,
Księgowa była, ja słyszałem.
Tak.
że jechała po operacji nogi, a on różnie na matkę wyzywał.
A dobra, już nie wspominaj.
Nie będę wspominać o tym.
No.
Tylko ona, powiem tak, ona latami do mnie nie pasuje.
Mhm. Dobra. To
Bo powiem tak, starszą kobietę mężczyzna zawsze nie wierzy, tylko młodszą.
mężczyzna zawsze młodszą?
Co?
Mężczyzna zawsze młodszą?
Tak.
No nie, to tak zawsze to...
Nie. Zawsze młodszą.
W większości, w większości tak się dzieje, to prawda. W większości.
Nie w większości, ale to tak jest. Ci powiem.
No, rzadko się zdarza, że...
Ale ja mogę powiedzieć, że najczęściej y, kobiety wolą starsi, y, starszych mężczyzn, znaczy starszych, starszych od siebie, ponieważ oni bardziej są doświadczeni i rozumią.
No. No starszych, tak. Tak. Mm, prawda, prawda.
Tak.
Przeważnie tak. I jeszcze bogaci do tego są, niż młodsi. Przeważnie tak bywa. <laughs> No bo doświadczeni są, to już tam coś się dorobili czegoś, no tak, no.
Bo... <laughs>
Coś tam mają, no.
Bo ja, o, bo ja, na, ja nawet nagrywałem i też pozdrawiam bardzo serdecznie
Kobiety zawsze, jak Wojtek, jak Wojtek powiedział,
Mhm.
Dorotkę.
Mhm.
zawsze kobieta wybiera mężczyznę starszego od siebie,
Dorotkę z Warszawy.
Mhm.
bo jest, do, jak e, Rafał powiedział, jest doświadczony, jest, już lata ma
Tak.
A piosenkę śpiewałem dla niej.
swoje.
Dla Dorotki? Jaką piosenkę, Wojtek?
Z Warszawy. Z Warszawy.
A, a to na filmie u ciebie na kanale? Czy co tam?
Tak.
A, no to okej. To...
Następne.
Y...
I, a, i mama nawet się zgadza, a brat o, otwiera chińszczyznę całe te i chce, żebym ja zamieszkał w Warszawie i ja będę y, współ tym kierownikiem, bo on wie, że ja potrafię gotować,
No, niech się wypowie się. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
będę wszystkiego pilnował.
Mhm. A,
Następne pytanie.
Dobra.
bo ty kucharz.
No ja byłem pomocnik kucharza.
No, to, to, to no w sumie,
No.
Znam się.
no tak.
Następne pytanie.
Yy, o, to tutaj znowu ktoś chce skłócić Majora pewnie z Krzyśkiem. Pytanie jest takie, za co Major uderzył y, pana kubkiem w głowę?
To do majora pytanie.
Następny.
Że ob- obraził moją koleżankę ze szkoły podstawówki, panią Bogusię.
Przepraszam bardzo, ja nie obraziłem twojej koleżanki danej z podstawowej szkoły, tylko zdenerwowałeś się, ciebie nauczyli i nauczają i weź kubkiem pi- trzepnij go po głowie.
Bogusię to. Dobra, to się pozbędziesz się niedługo mnie. Pasuje ci to, okej.
Następna.
Oni się kłócą, a potem się godzą, no. Następne pytanie jest z kolei fajne. Czy bigos z mandarynkami i bananami jest pyszny?
Kogo to nie wiadomo pytanie? Do mnie czy do Wojtka?
No nie wiadomo, nie, nie, nie napisał do kogo. No, pewnie jak Wojtek robi, to Wojtek powie, że pyszny, no.
No to ja wiem, jak to zrobić.
No. A ty, Krzysiek?
Ja jadłem pyszny.
No to, a to będę w Warszawie robił.
No ale ty, ale ty by Rafał nie zjadł, bo tam tak i kiełbasa, nie kiełbasa, boczek, wszystko. To by nie zjadł tego.
No, kiedyś próbowałem waszego bigosu, ale wtedy nie był akurat z mandarynkami i bananami. Tylko był z kapustą i... I z czym tam on był? To ja wy, wybierałem kiełbasę.
A tylko, tylko, tylko nie, nie wybierałeś kiełbasy, całe te, tylko po prostu.
No. Mhm.
A chyba dobry był bigos.
Ten bigos był dobry całkiem. Właśnie a do tego nawiązuje pytanie następne, czy Major pysznie gotuje? <laughs>
To ja mam odpowiedzieć.
No chyba, no bo... A chociaż nie, no. <laughs> Może i Wojtek może odpowiedzieć, nie? Wojtek pewnie powie, że coś, że
Powiem tak.
A, a ja nie
źle gotuje.
Wojtek,
będę, a przepraszam, ale ja, przepraszam, przepraszam bardzo, ale siebie nie będę cenił.
Sam siebie oceniać? Wojtek, nie bądź skromny, no powiedz, że w sumie co tam. Jak ugotujesz, to ci smakuje, nie? To co ugotujesz pewnie, nie?
No właśnie.
A tobie, Krzysiek, smakuje?
bo jest takie przysłowie, jak się pościelisz, tak będziesz spać.
No. No wiesz, niektórzy gotują i im nie smakuje, więc przestają gotować po prostu.
A wiesz, że się ubezpieczyłem się na sto siedemdziesiąt tysięcy?
Słyszałem. Aha, Wojtek, a pytanie, ale kto jest ten spadkobiercą, że tak powiem?
To właśnie chcę się przeprowadzić się do kobiety, być z kobietą, zrobić bombasa i żeby to dziecko miało później.
No. No. A, ale, ale te, teraz już kogoś wpisałeś, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie.
A, no to...
No widzisz, nie poznałeś, Rafał, która kamera nowa.
Cholera. No. No nie poznałem, która no.
To teraz, jakby ci coś mi się stało, to po prostu mam jeszcze brata, to rodzina przejmuje.
Mhm. Rodzina dziedziczy, no to w porządku.
No i dalej.
Już ja myślałem, że na przykład ty Krzyśka albo Pato, wiesz, wpisałeś i zaraz cię załatwią, <laughs> wiesz, żeby w pieniądze przechwycić z ubezpieczenia, nie?
Nie, nikogo nikt nie jest.
No dawaj.
A taksówkarz, o powiem, taksówkarz powiedział, ja rozmawiałem o B M W, piątką jechaliśmy ostatnio i
Tak. Powiedz, powiedz. Mhm. No. To takie wysokie, takie trochę terenowe jak gdyby, nie?
tak.
Takie duże, no.
I po prostu on mówi, a ja mówię, o, zawieź mnie do banku, do księgowego, muszę papiery wszystkie zawieźć. I a on mówi do mnie, a mówi, a, a wiesz, że ja ubezpieczyłem się na życie y, na sto siedemdziesiąt tysięcy.
Mhm.
A on mówi, patrz, żeby twoja teraz żona cię nie utruła.
No, no, no właśnie, bo to tak czasem wiesz.
<laughs>
No.
A mówię, ale jeszcze żony nie mam.
No. Musisz pomyśleć, kogo tam wpisać w te, wiesz, że dziedziczy
No. No dawaj dalej.
A ja wiem, no.
ubezpieczenie, bo jak wpiszesz kogoś podstępnego i złoczyńcę jakiegoś, to wiesz, to
E.
Otrują mnie.
będzie dybał na twoje życie, żeby przejąć pieniądze z ubezpieczenia, nie?
Słuchaj, dalej, Rafał, dalej.
Yy...
Będzie chciał ot- otruć.
A, grom cię wie, może wiesz. Możesz spaść z dachu, wiesz, różne przypadki się zdarzają.
A ja nie będę chodził po dach.
<laughs> To się możesz poślizgnąć w łazience też, Wojtek, na przykład, nie wiesz.
To ja będę uważał.
Musisz uważać teraz na siebie, no.
No, dawaj.
Osta- ostatnie pytanie jest, jakie jest pańskie ulubione danie?
Moje?
Ja nie wiem, bo tu piszę, jakie jest pańskie ulubione danie.
Ale moje?
Chociaż ten list jest w sumie do, do chyba... Szanowny panie Rafale. A może te pytania są... Nie, poczekaj, do Krzyśka chyba, czy do mnie? No na przykład to równie dobrze może być do mnie pytanie, jakie jest moje ulubione danie. Dobra, to po kolei, no. Yy... Krzysiek, jakie jest twoje ulubione danie? Babka ziemniaczana pewnie zaraz się okaże.
Babka, kiszka ziemniaczana, racuchy,
Racuchy, tak, no.
placki ziemniaczane,
Placki ziemniaczane, tak. No.
e, kasza gryczana, teraz kasza jęczmienna,
No. Mhm.
co jeszcze? Wiele innych zup też.
Mhm.
Rosołek, teraz e, o dzisiaj wziąłem żurek.
Coca-Cola zero cukru. <laughs> Cukierki. Te, jak to, żelki takie, czy coś tam chyba.
A ty musisz zdradzać?
A to, to, bo pytał o ulubione dania, no to wiesz, no.
A przepraszam bardzo.
No.
To nie danie.
No czemu? No w sumie, no dobrze, dobrze, no.
Ech.
A ciasto to danie?
Nie.
Ciasto to ciasto.
Ciasto to ciasto.
A jakie ciasto lubisz, Krzysiek? Z kolei, tak.
A paluszki, powiesz, że lubisz paluszki.
No. Paluszki takie zwykłe paluszki?
Słone?
No, chyba.
Lubię.
Lubisz.
Nie tylko takie jeszcze takie te są.
Popieprzone są takie.
Ale, ale co?
Paluszki.
Nie, jeszcze nie jadłem wieczorem.
Pikantne. No. Eee, a Wojtek? Twoje ulubione danie? Babkę też dużo Wojtek w sumie ostatnio chyba, nie? Babkę.
Ja lubię bardzo dobre, w barze jest dobre danie, tam można wszystko jeść. O, jeszcze mam schabowego.
Hmm? A, faktycznie. Woj- Wojtek to w sumie tak eksperymentuje trochę. Jako ten pomocnik kucharza to różne dania.
Ale ja, Wojtek, ale jakie to twoje najlepsze danie?
Jak zjadasz.
A to bardzo dużo jest dań.
A chińszczyzna na przykład? Yy, chodziłeś?
Tak to.
Lubisz też, nie?
A w Krakowie jadłem o jakiej fajnej, na tacce całe te właśnie, co, a właśnie Dorotka, y, moja będzie może żona, na pewno będzie żona, a właśnie brat otwiera y, knajpy, otwiera y, chińszczyznę i chce, żebym ja tam zapracował i pilnował i razem pracował razem z nim, z, razem z nimi.
No. No. Mhm. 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 No, a ty, Krzychu, chińszczyznę to jadłeś kiedyś? Lubisz? Chińszczyznę jakieś tam, nie wiem, co oni tam robią, no. Makaron z warzywami.
Tak.
O, to, to, to tobie.
Ja to lubię właśnie chińs- chińskie danie. Tam, tam są też mięsne, jest jakiś tam kaczka po pekińsku, kurczak po kantońsku, <laughs> kurczę, nie wiem tam. <laughs> Psy po starosielsku są.
Jak?
<laughs> Psy po starosielsku.
Starosielskie?
No. Bo oni się kiedyś z nich śmiali, że oni psy też jedzą, ale to w Chinach, w Polsce to nie.
Jeszcze nie. Ale co to jest?
Psy jedzą w Chinach.
Psy?
No. <laughs> Jedzą psy. A Francuzi jedzą te żaby na przykład.
To ja wiem.
A, tak.
I ślimaki, o.
Tak.
Ślimaki też jedzą we Francji. <laughs>
Tak.
Widz kończy tutaj. Serdecznie dziękuję za udzielone odpowiedzi. Pozdra- serdecznie pozdrawiam i życzę owocnych prac i wspaniałych filmów na YouTubie. A to ja też jeszcze mogę odpowiedzieć. Ja to lubię w sumie fasolę i soczewicę. I bezmięsne różne rzeczy. No koniec tych wszystkich pytań jest tutaj, no. Generalnie z tego listu bardzo miłego. Także dziękujemy za pytania, szanowny widzu. Yy... Jeszcze, czekaj, jest tu druga część. Szanowny panie Rafale, jakiś czas temu Mexicano opowiadał historię Krzysztofa na filmie pod tytułem Krzyś i M P K? List otwarty. Prosiłbym, aby pokazał ten pan ten film Krzysztofowi, ażeby odniósł się do tego filmu i czy ta historia przedstawiona na filmie jest prawdziwa, czy jest fałszywa. Pozdrawiam, Heniek. A, to muszę ci pokazać ten film, bo ja go nie widziałem.
Ale też nie widziałem.
To musimy go obejrzeć i ty musisz powiedzieć, czy to prawda, czy fałsz jest.
To weź znajdź.
No dobra, już szukamy. Okej.
A jaki film to?
No, tu on napisał Krzyś i M P K. List otwarty.
Krzyś M P K?
No, zaraz szukam.
Widzieć ten film.
Hmm?
A teraz powiedziałeś?
Nie.
Ech.
Zaraz go znajdziemy. Hmm. To ma być film Mexicano.
No, jakiś widzowie przyjechali. Pod furtkę twoją widzę.
Ech.
Dobra, patrz, parkują naprzeciwko okna twojego.
Co?
Parkują naprzeciwko okna twojego.
Ja widzę w kamerze.
No. No, widać chłopaku.
Wisieli?
No.
I co?
I nic, i patrzą w twoje okno.
Ech. Ja się widzę w kamerze.
No, stoją po drugiej stronie i będą się gapić.
Ja się widzę w kamerze.
No. Ja, pokazuję, że prezent jakiś dla ciebie ma. Chcesz wyjść do niego? Chodź, może pogadamy z nimi, no. Film nagramy. Pałkę wziąłeś, Krzysiek?
Co?
Pałkę wziąłeś? Wziąłeś na wszelki wypadek. Biorę ten, nagramy. Mhm. Dobra.